It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
I piosenka, która mi się kojarzy z Olą, to są oczywiście Czerwone Korale.
Jak myślałam nad tą piosenką, to raczej kojarzył mi się twój rozbrzmiewający wszędzie śmiech, a piosenki takiej nigdzie nie ma, jakieś takie bardziej energiczne, myślę, jakieś takie żywiołowe, ale piosenka, która tak bezpośrednio mi się z tą kojarzy, to Będę Cię wysławiał, twojego autorstwa, jest ona niesamowita, ją wspominam właśnie z Piwnicznej i jest warta zapamiętania, jest piękna.
Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała białą jak pergamin.
Przemoczone pod plecakiem 18 rdza.
Niech nasza droga będzie wspólna. Kiedyś zamówiłem sobie ją na mszy i była. I to mi się najbardziej z nią kojarzy.
Piosenka, która mi się z tobą kojarzy, to Bruno Mars, Count on Me, takie wiesz, przesłanie głębokie i tak dalej.
Piosenka, która mi się zawsze będzie kojarzyć z Olą, to jest nasza piosenka, właściwie moja piosenka, <laughs> dzięki Oli, czyli Będę Cię wysławiał. I najpiękniejszy, najbardziej naturalny alt świata. Będę Cię wysławiał między narodami i będę śpiewał Twemu imieniu. Niech wywyższony Pan mój Zbawiciel.
Kot się łasi jak głupi, pewnie znowu się upił. Może śnił mu się dziś dobry sen. A bohomas na ścianie, jakiś pan i dwie panie, dziś wygląda jak stary Van Gogh.
Piosenka, która mi się z tobą kojarzy? No cóż, przez chwilę właśnie Betka stwierdziła, że i tak może być <laughs> Trololo Song. Po prostu jesteś była tak zwariowana, że po prostu i melodia, i tekst bardzo, bardzo do siebie pasują.
Mi się kojarzy z Olą piosenka Rozkwitały pąki białych róż. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć.
Rozkwitają pąki białych róż. Jesień, zima już.
Z Olą mi się kojarzy najbardziej w tym czasie szczególnie mundialowa piosenka. Ole, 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 ole. Nie damy się, nie damy się.
Piosenka, która kojarzy mi się z Olą. Od lat kojarzy mi się z Olą tylko jedna piosenka, odkąd razem obejrzałyśmy bajkę o czerwonym kapturku i to jest piosenka Capa. Bo gdy tak ciągle śpiewasz, to już wszyscy mają dość, dlatego tak samotny ze mnie gość. Jadlej, lelej, jadlej, lelej, jadlej, lelej, jadlej.
Ola Kot kojarzy mi się ze smakiem serka pleśniowego.
Z winem.
Są to, nie wiem czemu od razu przyszły mi na myśl truskawki. Radość, w ogóle lato, szczęście, wszystko co najlepsze.
Zupa cebulowa.
Smak zupy cebulowej. Smak, który mi się kojarzy z Olą, to bez wątpienia są pierogi ruskie, które w jej wydaniu lubię najbardziej.
Nektarynki z sałatą.
Truskawkowy. Smak truskawkowy.
A smak, który mi się kojarzy z Olą, jeśli taki smak jest, to to jest smak konwaliowy.
Smak pierwszych owoców, jakiś, nie wiem, truskawek albo jabłek. Słodki, świeży, a zarazem lekko kwaskowaty.
Zupa cebulowa, ale to taka, nie, to jest naprawdę. Pierwszy raz zjadłem zupę cebulową właśnie od Oli Kot i to będzie ten smak, który pozostanie.
Smak? Smak? Jagodowy.
Smak francuskich ziemniaczków. <laughs> No, to jest mój smak i twój. I pamiętaj, będę mieć wesele i je robisz.
Smak jagód, który zbierałaś ostatnio z mamą, jak przyjechałaś na wakacje do zimnej wody.
Więc smak to będą chipsy.
Ola kojarzy mi się z naleśnikami, z nadzieniem z tuńczyka i kukurydzy.
Smak, który mi się z tą kojarzy, to smak owoców letnich, owoców lata. Tutaj bym poszła w jakieś owoce leśne, jakieś jeżyny, maliny, poziomki.
Pokój serca, uśmiech i szczęście.
Życzę sobie, żebyśmy się częściej spotykały. Życzę sobie, żebyś częściej śpiewała, a tobie życzę błogosławieństwa Bożego.
Olu, życzę Ci, żebyś miała zawsze za dużo pomysłów. Żebyś miała zawsze pokój w sercu i żebyś miała zawsze koło siebie przyjaciół, którzy myślą przynajmniej tak dobrze jak ja o tobie.
Trzy życzenia? Ola, spełnisz moje trzy życzenia. To tak, to ja chcę, żeby moje auto działało. Chciałabym nowe buty. Nie, wiem, że to trzy życzenia dla ciebie. To życzę ci, żebyś mogła komponować to, co chcesz, to, co czujesz i żeby to mogło być tonalne, bo to nie grzech. I żebyś była szczęśliwa i żeby znalazł się w końcu jakiś Jasieńko, który się na tobie pozna i cię pokocha, bo jesteś wspaniała.
Życzymy jej wiele radości
Wielu pięknych kompozycji.
oraz odwagi, żeby kiedyś w końcu mogła zagrać w badmintona.
Więc trzy życzenia to może jako pierwsze to najważniejsze, czyli miłość, żeby zawsze ją odczuwała, żeby otaczali ją tylko ludzie, którzy będą ją kochać i okazywać to. Drugie życzenie to dobrych relacji ze współlokatorką i żeby jej się dobrze mieszkało z Betką. A trzecie życzenie to życzę Ci, Olu, żeby utwór na karton, który stworzysz, rzucił na kolana Duchnowskiego.
Życzę Ci, Olu, zdrowia, szczęścia i jeszcze raz pieniędzy.
Primo, dużo miłości prawdziwej, nie tylko przyjacielskiej, ale też tej lekko romantycznej. Dużo mocnego, prawdziwego snu, takiego regenerującego i mocnego. I dużo okazji do wypicia wspólnego wina.
Życzenia. Po pierwsze błogosławieństwa Bożego. Najważniejsze. Myślę, że nie mam co mówić dlaczego. Po drugie, żebyś miała zawsze o czym marzyć i po trzecie, żebyś zawsze miała kogo żyć. Sio.
Ja będę miał jedno, żebyś mogła spełniać wszystkie swoje życzenia. O!
Dużo miłości, błogosławieństwa Bożego i dużo odwagi.
Trzy życzenia. Nie chciałbym się ograniczać do zdrowia, szczęścia i pomyślności, więc przede wszystkim sukcesów w dalszej pracy kompozytorskiej, że rozwijać warsztat przede wszystkim. Tego Ci życzę, żebyś rozwijała warsztat, żeby te piosenki były coraz, te utwory były coraz piękniejsze. Coraz więcej pięknych chwil i to w Maciejówce i poza Maciejówką, bo wiecznie tutaj żyć nie będziemy. Życzę Ci mnóstwo przyjaciół. To myślę, że to nie będzie problemem, ale tego Ci życzę, bo myślę, że to jest ta wartość, która jest najważniejsza. Bo tam pieniądze to raczej nie, ale przyjaciół przede wszystkim. Tyle. Dziękuję.
Miłości prawdziwej, pięknej młodości, pracy po studiach.
Trzy życzenia dla Oli. Olu, życzę Ci wspaniałych kompozycji, życzę Ci przebojów wręcz. Kolejną sprawą będzie dużo zdrowia, obfitości łask Bożych, a sprawą trzecią, żebyś jak najwięcej świata zwiedziła.
Trzy życzenia dla Oli?
Mhm.
Pięknych snów. Takiego pięknego snu, jak ja kiedyś miałem. Dalej, żeby rodzina kotów była dla niej zawsze bardzo dobra we wszystkich swoich przejawach tej rodziny. I trzecie życzenie to żeby księża katolicy potrafili spełnić wszystkie oczekiwania Oli, które ona ma względem rozwoju duchowego swojego. I żeby wśród tych księży także ja się znalazł.
Bardzo dziękuję.
Pierwsze to, co Ci życzę, to żebyś realizowała swoje pasje i życzę Ci rozwijania licznych Twoich talentów i żebyś otaczała się ludźmi dla siebie ważnymi, których kochasz, bo wtedy ludzie są szczęśliwi. Druga rzecz, to życzę Ci mnóstwa powodów do radości codziennie i żebyś miała zawsze z kim ją dzielić. I trzecia rzecz, właściwego człowieka we właściwym miejscu i we właściwym czasie.
Trzy życzenia dla ciebie. Nie wymiałczę ich, tylko powiem, bo jestem gorsza w miauczeniu od ciebie. Pierwsze. Uwierz w siebie, bo wiesz, że potrafisz i kim jesteś zwycięzcą. Druga rzecz to Pantarei. Nie bój się, bo wszystko płynie i tak być powinno. I na dobre rzeczy trzeba po prostu czekać. Życzę ci siły, żebyś mogła czekać. A trzecia rzecz to miaucz nam jak najdłużej, bo robisz to tak. Także buziaczki, miał, kocham cię i w ogóle. O.
I klaszcz sobie, jak Ci się coś uda.